Siema, na samym wstępie chciałbym zaprosić gorąco do naszego oficjalnego klubu graczy z Polski. Gramy we wszystkie gry. Oczywiście każdy może do nas dołączyć, bez względu na to, kim jesteś. Liczy się tylko i wyłącznie twoje zachowanie. Posiadamy już dwa tysiące czterysta członków. Może się to zmieniać, bo zmienia się to bardzo dynamicznie. Mamy też aktywną y, społeczność. Zapraszam was do klubu i lecimy z poradnikiem, bo opcja jest bardzo ciekawa i no jestem bardzo zadowolony, bo w końcu będziemy mogli streamować wygodnie z konsoli Xbox Series X, w zależności od posiadanej konsoli, na przykład na YouTubie bądź na Twitchu. To też wyjaśnię, jak to się, y, z czym to się je przy pomocy O B S-a. Zapraszam na film. Oczywiście do działania tej funkcji tutaj streamingu z konsoli Xbox Series S bądź X potrzebujecie Windowsa dziesięć i potrzebujecie oczywiście konsoli. Działa ten sposób również i ten sam sposób na Xbox One, także jeżeli ktoś ma Xbox One, też może wygodnie użyć tego sposobu i też wygodnie sobie streamować. Pierwszym krokiem, jaki musicie zrobić, to wejść sobie w Microsoft Store, który jest domyślną aplikacją na Windows dziesięć. Wyszukacie go sobie tutaj po prostu na przykład wpisując Store, City or <laughs> i tutaj jest Microsoft Store. Wszyscy na pewno to macie domyślnie. Wpisujecie sobie tutaj w górze w wyszukiwaniu Xbox w ten sposób, czyli tak naprawdę to jest ta tutaj pierwsza aplikacja, która wyskoczyła. Wchodzicie w nią i tutaj ja mam uruchom, ale wy będziecie mieli pobierz, jeżeli jeszcze jej nie pobraliście. Także poczekajmy chwilę, aż pobierzecie aplikację. <laughs> Mam nadzieję, że macie szybki internet i już wam się pobrało. Oczywiście żarty żartami. Lecimy dalej. Tutaj już bardzo prosta sytuacja, uruchamiamy wcześniej wymienioną aplikację i tutaj w górnym rogu będziecie mieli taką ikonkę. Będziecie mogli wyświetlić listę swoich konsol, które macie podpięte oczywiście pod ten... Oj, tutaj mam rozmowy z kolegami. <laughs> Tutaj z lewej strony. Wyświetl listę moich konsoli, powiedzmy, czy coś w tym stylu, ale w każdym razie, jeżeli macie jakąś konsolę podpiętą do Wi-Fi, <clears throat> to będziecie ją widzieć. Musicie oczywiście wybrać wspomnianą konsolę. Jeżeli ta konsola jest włączona i na nią klikniecie, to w tym momencie rozpocznie się magia i powinien wam się ukazać za jakiś czas ekran startowy. Oczywiście mi się teraz to nie pojawi, aczkolwiek mogłoby. Aczkolwiek mogłoby i właśnie teraz to się stało, ponieważ włączyłem konsolę. Wstałem i włączyłem konsolę i widzicie, już macie swojego huba, tak? I możecie tego używać, normalnie posługiwać się padem, który jest podpięty do konsoli. <laughs> Nie ma tutaj żadnego problemu. I powiedzmy na przykład, nie wiem, odpalmy sobie na przykład Rocket League'a. Zobaczmy, jak to wygląda. <clears throat> Moim zdaniem świetna opcja. I w końcu, w końcu, w końcu stabilnie będzie można mm, streamować gry z, mm, W końcu będzie można gry stabilnie streamować przez na, na przykład Twitch bądź YouTube. No na, ze swojej konsoli po prostu, nie? W bardzo wygodny sposób. Oczywiście wszystko działa, powiedzmy, nie wiem, wybierzmy sobie tam dwójki, żeby to tak do końca zaprezentować. Bardzo, bardzo wygodny sposób, jeżeli chodzi właśnie o streamerstwo z konsoli, nie potrzebujecie żadnego tam kurczę kabla, czy jakiejś karty wideo, czy jakichś różnych innych dziwnych rzeczy. Bardzo przydatny sposób też, jeżeli chodzi o granie na odległość, bo wystarczy, że będziecie mieli jakiegokolwiek laptopa i to prawdopodobnie naprawdę jakiegokolwiek laptopa może być jakiś największy szmaciak, bo tak naprawdę pobieracie, pobieracie tylko przy użyciu internetu mm, obraz z konsoli, obraz, który jest wiadomo renderowany na konsoli. A, szkoda, bo był fajny gol na ten, <laughs> na odcinek, tak niechcący mi się tutaj przypadkiem udało. Mm, ale właśnie do czego dążę? Chodzi mi o to, że po prostu będziecie, jeżeli jest to, jest to zdalne granie, jest to po prostu jakby takie streamowanie, no i też zdalne granie, tak? Powiedzmy sobie na przykład na konsoli, tak mi się przynajmniej wydaje, że moglibyście mm, podłączyć sobie pada do, y, teraz do komputera i też grać jakby na konsoli. Nie wiem, czy nie wprowadzam teraz was w błąd, dokładnie to sprawdźcie, bo tutaj chodzi tylko i wyłącznie, że to jest poradnik streamingowy, tak? Ale wydaje mi się, że też moglibyście w stu procentach mm, gdzieś tam na lajcie pograć sobie mm, zdalnie i to tak naprawdę na tym polega i tak naprawdę w tym pomaga. To teraz może pokażę wam, jak to wszystko ogarnąć w na przykład O B S-ie. Altabujecie i tak jak ja to robię, nie? Udostępniam gdzieś tutaj, możecie na przykład przechwytywać swój ekran po prostu. Wtedy jakby przechwytujecie cały swój ekran, jak macie włączoną grę w O B S-ie, to oczywiście widzieć ekran, tak jak teraz powiedzmy widzicie, tak? Jak wejdziecie już w aplikację, albo po prostu na przykład, nie wiem, game nie, ale przechwytywanie gry nie, ale tutaj macie na przykład przy przechwytywanie właśnie okna, bądź przechwytywanie ekranu. Przechwytywanie ekranu jest bardzo proste, bo tam od razu będziecie mieli domyślnie swój monitor. Albo możecie dać jako źródło przechwytywanie powiedzmy okna, tak? Później znów dodajecie yy, nowe źródło powiedzmy, bo już tam mam przechwytywanie okna, najwidoczniej, <laughs> bo robiłem jakiś materiał na YouTube'a i tutaj musicie sobie wybrać Xbox P C App i będziecie mogli yy, przechwytywać ten obraz yy, na lajciku. Mam nadzieję, że pomogłem komuś. Mam nadzieję, że ten chaotyczny y, sposób wyjaśnienia tego wszystkiego wam pomógł.
Mm. Jeżeli będą jakieś pytania, bądź coś będzie niedokładne, proszę pisać w komentarzu, ja bardzo chętnie pomogę. Zawsze mam YouTube zalogowany na telefonie, także nie będzie żadnego problemu, żeby jak najszybciej wam odpowiedzieć. Oczywiście zapraszam do łapkowania, do subskrybowania kanału i zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Pamiętajcie, bez was nie ma nas. Paradise Cook Cook Paradise, oficjalny klub graczy z Polski. Zapraszamy. Sąsiad wierci wiertarką, mnie wkurwia. Nie, przepraszam, to nie sąsiad chyba, na korytarzu wiercą. <laughs> Przepraszam za wszystkie słowa na K i H, jeżeli mi się wymsnęły. Pozdrawiam, życzę miłego dnia i powodzenia w streamingu.